Wow, co się dzieje? Nie wierzę, co się stało właśnie na live. Jest 50 osób prawie, nie? Jak oceniasz swoje umiejętności? 60 osób, wow! Wow! 60 osób, co się dzieje? Wow, screenshoty lecą. Wow! Wow, dziękuję bardzo. Na Bedwars? Swoje umiejętności? Na Bedwars umiejętności? Wow! Nie! Nie wierzę, co tu się stało. 60 osób, 65! Ja nie mogę, ja nie mogę, widzowie. Co się dzieje? Wow! Wow! O kurde, mówię, aktywność mi spadła na kanale, a tu nagle 68 osób, co się dzieje? 73 osoby! Nie wierzę. Nie wierzę, co się dzieje. Wow. O kurde. Albo to jest błąd YouTube'a, albo nie wiem. Napiszcie wszyscy na czacie coś, jakby był taki spam. 81 osób, no nie wierzę, co się dzieje. 425 wyświetleń to już mam mój live. Zapraszam do dania subika. Każdemu. Chyba bot. No. No nie wiem, 88 osób nagle. 90 osób. Co się dzieje? <laughs> 200... 100 osób! 100 osób na live! 100 osób. Wow. Wow, 101 osób. Pieterko nagle wbił i każdy. Wow, wow, 101, 102 osoby. No nie wiem, co się dzieje. Jeśli jest naprawdę tyle osób, to zapraszam tutaj. What the fuck, co się dzieje? 20, 120 osób, nie? Co się dzieje z YouTube'em? Rozegrałem polski YouTube, 120 osób na live. 130! Co się dzieje? Nie wierzę! Nie wierzę! Widzowie! Co się stało w tej chwili? Widzowie! Nagrywa się moja reakcja? Nagrywa! Jezu, co się dzieje z moim YouTube'em? 130 osób. Jeśli to boty, to ja nie wiem, co się stało w tej chwili, nie? Robię sobie zdjęcia na telefonie, żeby był dowód. 150 osób. No nie wierzę, co się stało.
Wow, dziękuję za tyle osób, wow. 150 osób? 100... 140 osób, dwie. Wow, dziękuję. <laughs> A, spada liczba. Możliwe, że to boty były. A jeśli to nie boty, to ja nie wiem, no. Tu pisze nagle, że 13 osób, nie? A tu 136. Nie wiem, co to mogło być, nie? Widzowie. Albo jakiś raid botami. Nie wiem, co to było w ogóle, nie? Jeśli jest tyle osób, to piszcie na czacie. Siema, Karol i ty. Widzicie, ile osób mam? 133 osoby. 131. Można zagrać? Grać na razie nie będę. Wiem. Wiem. Moja reakcja jest the best. Co się dzieje? No. 1000 wyświetleń, no. <laughs> Co się dzieje? XD. Ja nie mogę, mam laga mózgu. Nie, ten live zostanie publiczny. Ten live, topcza. Na top chat pisze 142 osoby. Ja nie jestem twoją reakcją. No nie jesteś. Ale mówię, wytyfy, wow! Dzisiaj się pojawi reakcja na moim YouTubie. Widzowie, co się stało? Muszę odświeżyć YouTube'a, bo ja nie wiem, czy to naprawdę tyle jest osób, nie? <laughs> Odświeżam, uwaga, 102 osoby dalej. Co się dzieje? Nie wierzę, co się dzieje. Wow. Wow. Co się dzieje? No, spadają osoby. 101 osób, 198. Ale wyświetlenia rosną. <laughs> Nie wiem, ktoś mnie zrajdował czy coś, ale no nieźle. Co jest? Co się dzieje? Kurde. Ja nie mogę. Co się stało w tej chwili? Co się stało w tej chwili? Ja nie mogę. O kurde. Ty, licznik patrzę, 96 osób. Czyli jednak to prawda. Nie wierzę, co się dzieje. Ja nie mogę. Co się stało w tej chwili? Zamknij się, siostra. To nie wiesz, o co chodzi nawet.
A to mnie nie obchodzi, wiesz?
I osoby dalej rosną. Co się dzieje? Rosły przynajmniej. Muszę robić fotę, no nie wierzę. Ej, teraz każdy tak ma. Każdy youtuber? Ty, to YouTube rajduje nas. <laughs> Czekajcie, odpalę sobie jakieś live'y. Live. Ale błędy YouTube'a są wytyfy. Ja nie mam, ja mam 0 osób.
Możesz pić piwo?
Live, wideo. Kurde, YouTube.
Możesz pić piwo?
A teraz mam live. 44 osoby, spadają osoby. Waster ma na przykład 3 osoby. To nie każdy tak ma. 40 osób. A może by ktoś wpadł. A mój kolega wczoraj miał. Ej, twój kolega tak miał wczoraj? Dziękuję za subika, Seba Gaming. Nie wierzę, co się stało w tej chwili, nie? 1300 wyświetleń. Nagle. Ten live zostanie publiczny, no. I reakcja moja będzie na YouTubie. Interesuje się Marvel? Interesuje. Ja robię promowanie i znowu mam 0 oglądających. No niestety, no. Promo, Seba Gaming. <sighs> To się dogadamy, no. 32 osoby. Wow. 34 osoby, znowu wzrastają osoby. No nie wierzę, co się dzieje.
Mały specjal na 200 subów.
Seba Gaming, trzymaj subika. Ważna informacja. Ma... Aż dużo do live'u, I have zero. <laughs> A i nie spadają. Za chwilkę, czekaj. Nie wierzę w to, co się tutaj stało. Nie wierzę. 30 osób się utrzymuje. Janek XD, siemka, witam cię. Promo. Promo będziesz mógł, ale musi zostawić subika i lajka w górę. Pierwsza rzecz. Subik, like. I będzie dobrze, nie? No nie wierzę w to, co się stało, nie? Ja nie mogę. Już?
I utrzymuje mi się 31 osób. Mój kanał Janek XD. No dobra, spoko. Będę wiedział. Za graficzki 8 na 10.
Chciałbym wam powiedzieć,
A to nie obchodzi, wiesz?
Sorki, ja za siostrę z tyłu.
mają Alejka.
Ale no. A ja miałem 1800 otworzeń.
No i by się przydało trochę wyświetleń.
No gad, git.
Szare, ale bez was nie dam rady.
W jakim mieście mieszkam? W Puławy. Takie 50 tysięcy miasto. A po live wyświetleń 100. No nieźle, nieźle. Powiem ci. 1500 wyświetleń mam. Ocenisz Solciaks? Już oceniam. A, Solciaks, Solciaks. Gdzie jest Solciaks? 52 osoby ty masz, Solciaks, na live, co ty gadasz? Mogę to promo? No możesz. Za chwilę. No nie widzisz, że masz... No masz 54 osoby. Nikt nie widzi nic. Masz lajka, mordo. 63 osoby rajdują live'y. No mi już spadają te osoby, nie? Coś się z YouTube'em spsuło, no +1. Spadają, no właśnie widzę. Janek XD. No super Janek, nie? Jak Brawl Stars nagrywasz, to nie ma promo. Jak nazywam, że 1800 wyświetleń po live. No. 16 osób? No, nieźle. Dobra, widzowie. Odcinek tutaj zakończę.